Jego pasją od 10 lat jest fotografia. Na swoim koncie ma już tysiące wykonanych zdjęć. Jarosław Ciężki, mieszkaniec Praszki, 22 listopada zorganizował wernisaż swoich prac.
Przyrodę lubiłem zawsze, wcześniej ją łączyłem poprzez wędkowanie. A później jakoś tak się złożyło, że przeszło mi troszkę to wędkowanie i przeniosłem się na fotografię. Bo ja tak bardziej jestem skupiony na fotografii w stronę ornitologii.
Wystawę tworzy 26 zdjęć. Fotografie przedstawiają takie ptaki jak jaskółka, bażant, żuraw, czapla, dzięcioł, sikora, bocian czy dudek. Fotografie zostały wykonane w różnych częściach Polski.
Zdjęcia są głównie z naszego regionu, okolice Załęczańskiego Parku Krajobrazowego, nasze okolice tutaj, ale są także i z ujścia Wisły, nad morza, Biebrzańskiego Parku Narodowego. Czasami robi się z marszu, czyli idąc z aparatem gdzieś tam, nie wiem, leśnymi duktami, czasami z samochodu, staję na jakichś leśnych ścieżkach, gdzieś przez szyby, przez okno się robi. Ale w większości to jest z zasiadki, z czatowni.
Pośród 1000 zdjęć z jednego pan Jarosław jest najbardziej dumny.
To jest zdjęcie żurawi o wschodzie słońca. Siedziałem w czatowni, byłem tam przed wschodem słońca jeszcze po ciemku. I klimat był bardzo fajny, bo były takie mgiełki nad rzeczką. I jak żurawie wyszły, to akurat z drugiej strony zaświeciło słońce od wschodu. Ładnie oświetliło takim wschodzącym słoneczkiem, ładnym kolorem.
Wystawa Jarosława Ciężkiego czynna będzie do 10 stycznia w Galerii Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Praszce.